Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałabym uszyć sukienkę, taką dzianinową, z takiej bardzo cienkiej, fajnej, przewiewnej dzianinki, sukienkę, która u góry będzie przypominała trochę kimono, czyli będzie szersza, natomiast od pasa będzie się zwężała i będzie, czyli jakby takie połączenie szerszej bluzki z ołówkową, długą spódnicą. Tak mi się umyśliło, że może to wyglądać fajnie. Co ja będę potrzebowała, żeby dzisiaj taką sukienkę uszyć? No wiadomo, tkanina. Ja wzięłam 2 metry mojej dzianiny, myślę, że spokojnie wystarczy. I kupiłam taką cieniutką gumkę w pasmanterii, bo ona będzie właśnie po to, aby pomarszczyć trochę dół sukienki, czyli ową spódnicę, żeby ona była tak zmarszczona. No i przy okazji, żeby się troszeczkę rozciągała, bo jakoś trzeba będzie tę sukienkę nałożyć i przeciągnąć przez biodra. A jeżeli dół ma być bardziej dopasowany, no to chcąc nie chcąc musimy ją czymś tam poszerzyć. I właściwie tyle, czyli dzianina, gumka, maszyny i do roboty. Sama nie wiem do końca, jak to wyjdzie, jakąś wizję w głowie mam, czyli standardowo <laughs> jak w każdym odcinku, na spontanie. No więc ja się biorę za szycie i sama jestem ciekawa, co wyjdzie, jaki będzie efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wy również, także oglądajcie, szyjcie. No i znak zapytania teraz powinien być. Tak, szyjemy. Ja najpierw krojąc swoją sukienkę zacznę od dołu, bo to będzie w sumie łatwiejsze, czyli tak naprawdę musimy odrysować sobie spódnicę, długą spódnicę, taką troszeczkę zwężającą się, dopasowaną bądź luźniejszą. To wszystko zależy od tego, jak sobie tam wymarzycie, wymyślicie i w czym dobrze się czujecie. Ja bym chciała, żeby ten dół był bardziej właśnie taki dopasowany, ale swobodny, żeby nie krępował ruchów, natomiast góra właśnie taka bardziej kimonowata. Po to jest też ta gumka w pasie, żeby zebrać trochę tę górę i żeby ona się tak fajnie rozlewała na boki, a dół właśnie taki bardziej podkreślony. Ja sobie odrysowałam tutaj teraz dół sukienki, czyli spódnicę. Zaraz jeszcze tylko sobie zmierzę dokładnie odległości między jednym bokiem a drugim, czy nie pokombinowałam nic. Wiadomo, zawsze lepiej troszeczkę więcej i później zwęzić spódnicę, czy tam właśnie obciąć i zrobić większy szew, niż będzie jej za mało i będzie zbyt opięta i będzie krępowała nam ruchy. Zawsze można też zrobić rozcięcie z tyłu czy z boku, na kolanie na przykład, tak do kolana. Ale ja nie przepadam aż tak bardzo za takimi właśnie rozwiązaniami, dlatego moja będzie całkowicie prosta.
No i co, żeby taką spódnicę odrysować, to możecie tak naprawdę skorzystać z jakiejś spódnicy, którą macie w swojej szafie. Na pewno większość z Was ma taką dzianinową albo ogólnie długą spódnicę na lato, taką maxi, i można z niej wziąć wymiary i sobie po prostu odrysować na tkaninie albo narysować ją na własne wymiary. No i są potrzebne standardowo, tak jak przy każdej spódnicy, tak jak powtarzam, obwód talii, czyli tam, gdzie spódnica ma się zaczynać, bo niekoniecznie musi to być pępek, czy ogólnie nasza talia może być obniżona. Ja bym chciała, żeby moja gumka była tak właśnie gdzieś na wysokości pępka, także ja sobie tutaj zaznaczyłam szerokość, bo mam tutaj tkaninę złożoną na pół, czyli za jednym zamachem wycinam przód i tył spódnicy. I ja sobie tutaj zaznaczyłam 1/2 mojej talii. Później musicie sobie zmierzyć wysokość od talii do bioder, ile macie wysokości. W tym miejscu będą biodra. Szerokość bioder, tak, czyli połowa naszych bioder, bo to jest nasz przód. Zaznaczacie sobie biodra. I później możecie już tak naprawdę taką spódnicę równo z biodrami puścić do dołu. Jeśli chcecie, żeby się nieco zwężała, to naprawdę lepiej to zrobić dopiero po wykrojeniu spódnicy i z 5 szpileczkami i zmierzeniu, bo możemy teraz, rysując za dużo, o ten pół centymetra za dużo ją zwęzić i mówię, będzie krępowała ruchy, nie będzie się w niej chodziło swobodnie. Także ja bym Wam proponowała zaznaczyć linię talii, linię bioder i od bioder puścić spódnicę już prosto. I dopiero jak zmierzycie, sprawdzić, gdzie jeszcze ewentualnie trzeba było ją spiąć albo zwęzić. I ja właśnie tak zrobię. Teraz sobie wykroję moją spódniczkę przód i tył i zmierzę ją, zanim przeszyję. Sprawdzę, czy wszystko jest ok. Jeżeli będzie ok, to najpierw obrzucę sobie boki na overlocku, łącząc przy okazji przód z tyłem. Nie będę się już bawiła w obrzucanie tylko osobno przodu i tyłu, bo to jest dzianina, więc nawet lepiej będzie, jak je złączę razem. I przestebnuję jeszcze sobie moje szwy boczne na maszynie wielofunkcyjnej dla wzmocnienia szwu. Robię to zawsze, to nie jest konieczne, natomiast ja robię to zawsze dlatego, że zdarzyło mi się <laughs> kiedyś, że szłam sobie w spódnicy i po prostu nitka z overlocka mi puściła i miałam dziurę na wysokości uda. Dobrze, że wychodziłam akurat z domu, więc mogłam się cofnąć i taką spódniczkę zmienić, ale co by było, gdyby była na przykład w mieście i nie do końca miała blisko do domu. Także <laughs> ja sobie zawsze wolę taki szew boczny zwęzić, nie zwęzić, wzmocnić, tak? Dobrze mówię, wzmocnić, już za dużo gadam. Dobra, kroję.
Teraz zostaje nam już tylko góra naszej sukienki i teraz tak, ja mam złożoną tkaninę na pół, czyli prawa strona do prawej naszej tkaniny. I jak już ją macie całą tak złożoną, to jeszcze raz na pół. I ta krawędź to jest środek, linia środka przodu, linia środka tyłu. Przez to, że mam jakby teraz cztery warstwy tkaniny, wykroję sobie za jednym zamachem i przód, i tył. I kolejna rzecz. Mierzycie sobie długość waszej góry. I u mnie wychodzi 50 cm od ramienia do końca, tak? Tutaj będzie, do tej linii będziemy przyszywać spódnicę, czyli dół sukienki. Jak już będziecie miały zaznaczoną długość góry, przystępujemy do zaznaczenia dekoltu. I teraz tak, 1/4 waszego obwodu bądź no otworu, który chcecie. Ja bym chciała, żeby on był taki szerszy, żeby może mi spadał na jedno ramię, więc ja sobie tutaj zaznaczyłam wycięcie, później ramię. Zazwyczaj ja na przykład mam ramię 13 cm, ale przez to, że ma być to kimonowate, <laughs> wiadomo, to ja sobie po prostu przedłużyłam moje ramię o drugie tyle i takim ruchem, to już tak na oko, połączyłam z dołem. Czyli tutaj będzie wychodziła mi ręka. Gdzieś mniej więcej tu będzie się kończył jakby rękaw. I tyle, więc ja teraz sobie wytnę, przeszyję sobie moje kimono na linii boku i linii ramienia. I będzie trzeba wykończyć rękawy, wykończyć górę i przyszyć dół do góry. Jednocześnie jakby, czy kolejnym krokiem przy wszywaniu będzie umieszczenie gumki. Zastanawiam się tylko, czy zostawić rękawy, dół sukienki i górę, czyli dekolt takie surowe, niewykończone, czy przeszyć to na coverlocku.
Więc to chyba za chwilę. Zrobię tak, że spróbuję na kawałku tkaniny przeszyć, zobaczę, jak będzie się ta dzianina zachowywała, czy będzie wszystko wyglądało ładnie. Jeśli tak, to zrobię to, a jeżeli nie, to wydaje mi się, że to zostawię, bądź mogę na przykład skorzystać z overlocka, ale tego mini overlocka w takiej funkcji, gdzie to pętelkowanie jest trochę mniejsze. I ja Wam teraz pokażę na przykładzie innej spódnicy. To wygląda mniej więcej tak, czyli to jest wykończone overlockiem, tylko właśnie tą funkcją mniejszą, R-ką. I wygląda fajnie, bo dzianina nie będzie się tutaj pruła, nie puści oczka, a fajnie się układa, bo się to wszystko do środka podwija i fajnie się nosi. Także myślę, że jeśli to skorzystam właśnie z tej funkcji, ale najpierw spróbuję na coverlocku, czyli co? Wycinam, zszywam i będziemy łączyć górę z dołem. No to tak, mamy uszytą górę, mamy uszyty dół, sukienki oczywiście jeszcze nie wykończone, ale teraz musimy zamocować górę do dołu. I teraz tak, bierzemy naszą spódniczkę, czyli dół sukienki i górę, prawa strona do prawej, tak, łączymy szew boczny, jeden, później drugi. I teraz tak, to jest cały czas ta bluzka, nie wiem, czy to widać, to jest ta bluzka, o. Ała. I teraz musimy połączyć bluzkę ze spódnicą. Pamiętajcie tylko, że góry jest trochę więcej, więc musimy tak łączyć, żeby górę trochę wdawać, tak, żeby jej tu zostawało troszkę więcej. I tak sobie powpinamy.
I jak już to zrobicie, to ja proponuję zrobić taką opcję, przynajmniej ja tak robię, tak mi jest wygodniej. Przeszyję sobie tutaj mój, wszyję właściwie dół do góry, górę do dołu, jak to woli, tak z pół centymetra. Później przymocuję sobie tutaj gumkę, włożę, jak już będę miała zszyte, zawinę do środka, tak, i jeszcze raz przestebnuję. I dzięki temu wszystko będzie ładnie zamknięte. Tu będę miała zszyte i będzie ten dół się troszeczkę z górą pomarszczy, no bo tu będzie gumeczka. Myślę, że będzie wyglądało fajnie. Ale dobra. Może za chwilę Wam to pokażę, jak już będzie, jeszcze raz, jak już będzie przyszyte. Czyli łączymy górę z dołem, prawa strona do prawej. Tu mamy szew jeden, tu mamy szew drugi. O. I tak musimy wszywać, bo tutaj widzicie, tej góry jest więcej, żeby to naciągać, a to trochę wdawać. A to naciągamy. Ok. No i tak naokoło i później pod maszynę. No i kochani, sukienka jest już gotowa. Powiem Wam, że jak ją kończyłam, tak sobie pomyślałam, że będzie świetnie wyglądała z białymi trampkami, bo ma kolor taki granatowy, ale taki granat marynarski.
Więc już mam pomysł na stylizację z nią i oczywiście stylizacja jak zwykle w czwartek, także Was zapraszam. Dzisiaj się już żegnam. Powiem tylko na koniec, że w końcu nie użyłam gumki. Tam w trakcie widzieliście na pewno takie kadry, kiedy wczepiam gumkę i podwijam mój szew i możecie zrobić tak właśnie jak mówiłam, czyli zawinąć szew, do środka włożyć gumkę i przestebnować go jeszcze raz i też będzie fajnie. Natomiast jeżeli góra jest o wiele szersza niż dół, o wiele mam na myśli minimum 20 cm, w momencie kiedy zszywacie górę z dołem, musicie dół naciągać, żeby górę wdać. Dzięki czemu ona się marszczy, ta nasza góra, i jest taki efekt, jakby ta gumka już była. I powiem Wam, że jak to zrobiłam i przymierzyłam ją na siebie, tę sukienkę, to uznałam, że wygląda naprawdę fajnie i ta gumka już tutaj jest zbędna. I po co się męczyć ze wszywaniem gumki, skoro wygląda dobrze. No zresztą zobaczycie na stylizacji, ale tak jak powiedziałam, są dwie możliwości. Możecie gumkę użyć, a nie musicie, tak jak ja. Wszystko zależy od tego, jakie proporcje wybierzecie góry z dołem. No, także tak jak powiedziałam, ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach szyciowych i w czwartek stylizacja.